BB, witam, witam, widzowie fani tego typu Benz. Co słychać u was tego typu Benz? Witam, witam, Igor. Ojej, łobabę tego typu. A gdzie idziesz? A idę porobić zakupki. Widzowie fani. Dzisiaj jest sobota. Trzeba zrobić zakupy. Jak się mówi, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Kurde. Widzowie fani. Ja się tak ubrałem grubo, bo myślałem, że będzie zimno. Bo był w nocy mróz. Widzowie fani. Niepotrzebnie się grubo ubrałem. Ale wam coś wam powiem, widzowie fani, że nie wiadomo, jak się ubierać. Raz ciepło, raz zimno. Łobawa tego typu. Cieplutko, bo to ładne, ładne słońce, cieplutko. <clears throat> Co tam? A, jedzenie, chemię. Co to jest potrzeba, to trzeba kupić. A, <clears throat> mamy informację, widzowie fani. Właśnie, bo jak już się zebraliście, to wam powiem, żeby nie było. Tak, wiecie o tym, widzowie fani, że macie jeszcze te 2 dni na zamówienie. Czekajcie, bo ja nie lubię iść i gadać. Macie 2 dni na zamówienia, pozdrowienia, hejty, urodzinowe i inne rzeczy. Jeszcze macie 2 dni, czyli dzisiaj i jutro.
Macie jeszcze te 2 dni. Jak wrócę, to po prostu zacznę wam te zamówienia oganiać. A dwa, muszę tam, bo zauważyłem, widzowie fani, że do mnie spinacie, bo na poście puszczam wam 3 zł, a na prywatnym wam się wyświetla, że 5 zł. Muszę to, widzowie fani, przestawić wam to, bo nie to, że 5 zł, tylko 3 zł. Ja o tym zapominam, widzowie fani. Zawsze o tym zapominam i tak leci. Ale macie pozdrowienie, hejty czy urodzinowe życzenia, to macie po 3 zł, nie po 5. Ja zaraz tutaj po tej transmisji to po prostu przestawię wam. Bo wiem, że non stop się pytacie i dlatego wolę was powiadomić, widzowie fani. O, łopapę w tygodniu. Ale wali po oczach. O, jestem trochę w cieniu. Aha, łobabek. O, to będzie trzeba z buta lecieć. <laughs> Gdzie jest sobota? Jezu. Z buta trzeba lecieć. Widzowie fani. No jeszcze nie dosyć, to słońce daje. Wiosna. Wiosna. Widzowie fani, widzę. Co tam piszecie? <laughs> Widzowie fani. Jak wiecie o tym, że możecie subować kanał Top Gniot. Zapraszam do subowania, do lajkowania mojego fanpage'u. W ogóle dziękuję za to, że coraz więcej lajków idzie do przodu. Suby też, żebyście subowali. Ja jak wrócę, to zrobię taki mały filmik pokazowy, żebyście subowali Top Gniot.
Widzowie fani. Ale jak wrócę z zakupu, tak postaram się tak po południu wam to zrobić. Oby nie było tak, że mam gdzieś jechać, bo chcę łobabem tego typu odpocząć. Tak mówię. Wysyłacie mi screena, na podstawie screena dostajecie pozdrowienia, życzenia prywatnie. Tylko piszcie cholera jasna, dla kogo to ma być, bo a później ja nie wiem dla kogo i zostawiam to na bok. To wreszcie piszcie. Jak wysyłacie screena, pod screenem piszcie mi, dla kogo te pozdrowienia, życzenia. A nie tak, bo później główkuję, odstawiam to na bok, a później macie pytania do mnie. Widzowie fani. Na podstawie screena wam robię. Wczoraj zrobiłem. Jak wiecie, ci co dostali, dostali. Lekko może z opóźnieniem, ale dostali. Ja mówiłem, widzowie fani, nie zawsze będę miał czas. Ale staram się z całej siły. Dobra, idziemy naprzód. Jak się mówi. Cieplutko, kurde, ja się tak grubo ubrałem, a tu cieplutko. Ło, babę. Nie wiadomo jak się ubierać, widzowie fani. Wieczorem mróz, w nocy mróz, a w dzień ciepło. Ale możecie się nie cieszyć z tego na pewno, bo gdzieś tak w kwiecie maja jak przywali śniegu, jak było kiedyś, jak pamiętacie, kilka lat temu, jak przywaliło w kwietniu na Wielkanoc. No właśnie, każdy się śmiał, zamiast z jajeczkiem do kościoła to powinno być Boże Narodzenie. No było kilka lat temu. Ja jeszcze pamiętam. Jak macie jeszcze jakieś pytania skierowane do mnie, pytacie się. Kurde, się zgrzeje. Cholera.
O, wiewiórka za fruwa po drzewie. I zaraz. A mądra ta wiewiórka przeczekała, żeby samochód przejechał i sruch na drugą stronę. Ojej. Tak mówię, widzowie fani. Ja po południu wezmę i wam pokażę top gniot. Jeszcze raz, żebyście subowali i lajkowali mój fanpage. Od tego zacząć. Żeby nie było witam, witam. Właśnie, to jest właśnie teraz najgorsza pogoda. Bo tak to było zimno. To jest nagłe ocieplenie zrobiło się. To jest najgorsze, widzowie fani. O Jezus Maria. Cóż, nic się nie zrobi. A ja naprzód idę. Mówię tak. Ubiorę się tak cieple, mówię, bo w nocy był mróz. Mówię, ubiorę się, bo w dzień nie będzie może mroźno. A tu nagle cieplutko. Łobamen tego typu. Damian, skieruj się na mój fanpage prywatnie. Masz wskazówki, co masz zrobić. Ja nikogo tu nie będę pozdrawiał. Jak chcecie pozdrowienie, inne rzeczy, to po prostu musisz sobie zamówić. Bo ja się staram, widzowie fani. Witam, witam. Ja się staram. Też chcę od was trochę jakieś wsparcie, widzowie fani. Kurde, zaraz się zgrzeje. Zaraz się zgrzeje, taki będzie finał zaraz. Coś wam pokażę, widzowie fani. No, przedstaw się. O, jak widzicie, to w nocy przymarzło. Zobaczcie, co się dzieje. Pęka.
To musiało być w nocy mróz. A teraz to wszystko słońce nagrzewa. Widzowie fani. No, jak się mówi, niedługo wiosna. Już jest <laughs> wiosna, jak się mówi, bo naprawdę ten klimat nam się tak cholernie zmienił, że to jest poezja. Ale cóż, nic się nie zrobi. Naprzód i tyle. Dobrze, że dzisiaj mam wolne, bo w sobotę, niedzielę się nie pracuje. To możecie sobie zamawiać pozdrowienia, hejty czy urodzinowe. No tak, ciepło, jak pobierałem się, mówię, a będzie zimno. W nocy było minus ileś tam stopni, minus chyba 3 albo 5, nie wiem. Bo nie patrzyłem, mówię, a dzień też może tak być. To było. Było. Szymon, to mogłem się wczoraj odezwać, bo ja wczoraj zrobiłem, Szymon, zaległe, a mogłem się odezwać, a ja robiłem zaległe rano, bo miało być o 15, a zrobiłem rano. Szymon, odezwij się, napisz mi, jak wrócę, to ogarnę. Mogłeś mi podesłać. Po prostu miało być wczoraj o 15, ale miałem trochę czasu. Mówię, a ogarnę wam rano. I ogarnąłem. Tylko ty, Szymon, się nie odezwałeś do mnie. Takie informacje puszczam wam na fanpage'u. Dlatego trzeba zalajkować fanpage i zasubować Top Gniot. To wszystko będziecie na bieżąco widzieli. A nie udawać, tak jak mówiłem wcześniej, fanami, fankami, a nie suba nie dacie, lajka na moim fanpage'u nie dacie. To tak jest, widzowie fani. Proste i logiczne myślenie, pozytywne.
Dobra. Teraz dojdę do marketu, porobię zakupki, no i wrócę, to wam ogarnę. Tylko proszę was, widzowie fani, nie miejcie do mnie pretensji, jak nie zrobię w tym momencie pozdrowienia i życzenia. Ja wiem, że daliście screena, potwierdzenie, wszystko mam. Tylko ja tak mówię, widzowie fani, nie zawsze mam tak czas, żebym to ogarnął od razu. Są takie dni, że wam ogarnę od razu, są dni takie, że ja mam urwanie głowy, to po prostu nie mam czasu. I musicie się z tym, widzowie fani, liczyć. A niektórzy się z tym nie liczą i właśnie wychodzą takie rzeczy. Zakończę transmisję przez ten czas. Możecie sobie zamawiać pozdrowienia, życzenia. Tylko wiadomo, że wysyłacie mi screena. Bo wiadomo, widzowie fani, że dzisiaj sobota, to nie ma przelewu. Nie księgują. Ale screena musicie wysłać i tak, i tak. Bo na podstawie tego screena dostajecie. Właśnie. Na podstawie tego dostajecie. A to, że mi się tam nieraz obsuwa, że miałem w tym dniu zrobić, a nie zrobiłem, tego się obsuwa, jak było ostatnio, to nie miejcie do mnie pretensji. Ja wszystko mam zanotowane. Wiem, komu co wysłać, ale wy też musicie być fair wobec mnie. Pisać, dla kogo to wszystko ma być. A nie, że wysyłacie mi screena i potem mnie w dupę.
I kombinuj, Tiger. Dla kogo to ma być? Tak nie możemy się bawić. I musicie z tym coś zrobić. Chociaż, albo może być tak, na przelewie możecie. W tytule przelewu pozdrowienia wysyłacie mi screena, widzę na tytule przelewu, dla kogo robię siano. A nie to, że ja główkuję, odzywam się do tej osoby, a ta osoba się w ogóle nie odzywa. Po kilka dniach się ta osoba odzywa, ma do mnie pretensje. Tak nie może być. Tak nie może być, widzowie fani. To jest wasz zasrany obowiązek, żebyście mi napisali. Bo później macie do mnie jakieś ale, bo takie oszukuję, wyłudza inne rzeczy. To jest wasz zasrany obowiązek, jak mój zasrany obowiązek jest to, żebym wam ogarnął. Proste jak drut. Widzowie fani. Tylko trzeba chcieć. No dobra, kończę. Już dochodzę do marketu. Przez ten czas zamawiacie sobie, zaraz posta wystawię i zaraz zmienię na prywatnym. Z 5 na 6 zł, bo się później gubicie. Co jak. Pozdrawiam was, widzowie fani, i zaczynacie zamawiać. Ja jak wrócę, będę ogarniał wam tego typu. Bang, bang!